Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym filmiku i dzisiaj będzie tutorial do makijażu takiego moim zdaniem typowo jesiennego, przepiękne, głębokie odcienie fioletu, błysk, błysk musi być, dużo błysku i ten makijaż wykonałam w całości kosmetykami firmy Wibo, myślę firma Wam znana, dostępna i przystępna, więc jeżeli chcecie wiedzieć, jak wykonać ten makijaż, to oglądajcie dalej. Na twarz nałożę podkład z nowej kolekcji Royal Skin i to jest podkład wzbogacony w olejki z moreli i brzoskwini. Ma SPF 27, więc uważajcie z fotografią, z flashem. Ma całkiem ładne krycie. Tutaj mam taką paletkę korektorów, są tutaj 4 odcienie. Ja będę używać tego jasnego beżowego. Odrobinę palcem wklepię sobie tutaj pod oczy, w kształcie takiego trójkąta jak zawsze. Ja tutaj mam lekkie zaczerwienienia, zawsze w ciągu dnia może mi prześwitywać, więc jak dołożę dodatkową warstwę jaśniejszego korektora, to mi to ładnie rozświetli i ukryje. To jest taki bardzo kremowy korektor, także dobrze się wklepuje. Nałożę go też trochę na brodę i środek czoła, żeby rozjaśnić te punkty na twarzy. Wszystko zagruntuję sypkim pudrem i mam tutaj puder bardzo jedwabisty, bardzo drobno zmielony, w takim jaśniejszym odcieniu. To jest półtransparentny puder matujący, Fixing Powder się nazywa. Troszeczkę na wieczko wysypię. Wcisnę w to pędzel i teraz pędzel wciskam w twarz. Tak powinno się odpowiednio pudrować. Ładnie pachnie też. <laughs> Podkreślę sobie brwi. Teraz użyję żelu do brwi. On ma lekko brązowe zabarwienie, ale ma krótką szczoteczkę, co mi się bardzo podoba. Brwi mam gotowe, teraz nałożę na powieki bazę pod cienie. Cieniutką warstwą palcem.
I przechodzę do makijażu oczu. Najpierw nałożę brązową kredkę na całą powiekę. To będzie również taka moja baza, ale kolorystyczna. Dzięki niej ten cień, który później nałożę, będzie się ładniej wybijał i mienił. Także cieniutką warstwą maluję tą kredką. I również rozcieram sobie palce. I teraz tak, sięgam po cień z tej tutaj paletki Silk Wear Eyeshadow numer 2 i znajduję tutaj taki piękny oberżynowy, głęboki odcień fioletu. To jest taki jesienny odcień, lubimy takie ciemne fiolety na jesień, myślę. I odrobinkę daję na czubek takiego puszystego pędzelka i będę nim malować zewnętrzny kącik. Widzicie, jest całkiem mocno napigmentowany. Ostrożnie, po troszeczku. Zawsze lepiej dokładać po odrobince niż potem ścierać nadmiar. Jak widzicie, rozcieram tak długo, aż uzyskam taki efekt skoncentrowania tego cienia w załamaniu i ładnego przejścia powyżej załamania. Czyli tutaj mocniej koncentruję cień, a tutaj ładnie rozcieram do góry. I odrobinki tego samego cienia użyję również do podkreślenia dolnej powieki, ale tylko tak dosłownie w 1/4 długości, żeby tylko połączyć z zewnętrznym kącikiem, żeby tak obramować oko. I na środek powieki nałożę cień, który znajduje się w paletce Shiny Queen. I to jest ten tutaj cień, w sumie te dwa, one są takie same. I to jest taki mozaikowy cień, który przepięknie mieni się, jakby to nazwać, na taki miedziano-różowy. Nałożę go palcem, bo tak najlepiej nałożyć ten cień. I na sam środek. On tak właśnie się mieni na dwa odcienie. Jak widzicie, śliczny daje efekt. I razem z tym fioletowym przepięknie się komponuje. I sięgam po inną paletkę. Jest to taka czwórka cieni z jedwabiem, z witaminą E, to jest numer 24. I w tej paletce znalazłam przepiękny, fioletowy, mieniący się cień. Ja bardzo lubię takie odcienie. I załączonym aplikatorem, bo on najlepiej łapie tego typu wykończenie cieni. Taki gąbeczkowy aplikator lepiej trzyma ten pigment, lepiej niż włosie z pędzla. I nałożę go w wewnętrznym kąciku. Tak zacierając do tego miedzianego.
I wracam do tej paletki Shiny Queen i mam tutaj cień, który jest również taki mozaikowy, ale nałożony w wewnętrznym kąciku będzie wyglądał na taki jasny perłowy. I właśnie to zrobię zaraz przy tym fioletowym, żeby dodać ekstra takiej kropeczki blasku. I mam tutaj jeszcze jedną paletkę Silk Wear w numerze 3 i użyję tego tutaj cienia, to jest bardzo jasny brąz o wykończeniu satynowym. I właśnie on posłuży mi do ładniejszego roztarcia wszystkich tych tutaj cieni. Jak już mam je rozmieszczone, to mogę je delikatnie teraz omieść takim jasnym brązem, żeby się wszystkie ładnie jeszcze ze sobą połączyły. I tym samym też cieniem wykończę sobie dolną powiekę. I płynnym eyelinerem w pędzelku Deep Black namaluję kreskę. No i udało mi się narysować kreski, mimo że takiego płynnego eyelinera nie używałam chyba z 10 lat. Ale to właśnie dowodzi, że wprawa tutaj jest najważniejsza, więc jak będziecie dużo ćwiczyć i starać się być precyzyjne, to na pewno Wam wyjdzie. Tutaj mam taki korektor. Jest korektor, który można użyć pod łuk brwiowy. Ja go dzisiaj nie użyłam, bo nie chciałam, żeby tutaj było za jasno, ale użyję go na linię wodną. Czemu nie? Da mi ten efekt właśnie rozjaśnienia i wyczyszczenia linii wodnej. Górne i dolne rzęsy wytuszuję sobie tuszem Boom Boom. Boom Boom Mascara. Grubą szczotką. Jako że jest to makijaż wieczorowy, dokleję sobie jeszcze rzęsy, bo moje niezbyt są widoczne. Tutaj mam połówki. No i makijaż oczu mam już skończony i przejdę sobie do wymodelowania odrobiny twarzy takim pudrem dwukolorowym. Mam ciemniejszą stronę, użyję tej ciemniejszej strony. Zaznaczyć sobie boki twarzy. I tutaj mam róż w przepięknym takim ciepłym odcieniu. Jest to róż dość ciemny, także muszę delikatnie, dosłownie odrobinkę nałożyć na pędzel, strzepać nadmiar i nałożę sobie tutaj w okolicy bronzera, nie przekraczając linii źrenicy.
I Wibo ma dwa świetne rozświetlacze, to jest ten Diamond Illuminator, który na pewno wszystkie znacie, i jest też nowy od Pauliny Krupińskiej, od współpracy z Pauliną Krupińską, Royal Shimmer, i ten jest dużo mocniejszy, dlatego użyję tego dzisiaj. On ma w sobie takie delikatne płateczki, także jak lubicie tego typu wykończenie, takiego bardzo mocnego błysku, to jak najbardziej. I nałożę na szczyty kości policzkowych. Zobaczcie, bardzo mocno się ładnie mieni. I jak zawsze nałożę go też odrobinkę na środek nosa i ust. I pokażę Wam teraz bardzo fajny trik dla tych z Was, które używają różu i czasami nie wiedzą, jak dobrać pomadkę, żeby pasowała odcieniem. Więc moja propozycja to po prostu użyjcie tego samego odcienia i jest na to bardzo łatwy sposób. Wystarczy, że pokryjecie usta bardzo cienką warstwą balsamu do ust. Obojętnie jaki balsam, ważne, żeby to była cieniutka warstwa. I teraz sięgam po ten sam róż, którego użyłam wcześniej. Wezmę odrobinkę na palec i zacznę wklepywać na ten balsam. W ten sposób dzięki balsamowi róż się mi przyklei do ust i uzyskam taki fajny matowo-satynowy efekt. Najważniejszy jest po prostu kolor, a że ten kolor mamy tutaj, musimy znaleźć tylko sposób, żeby go jakoś przenieść w miejsce, które chcemy. Jak widzicie, robi mi się taki fajny kolor. No i tak wygląda końcowy efekt. Makijaż wykonany kosmetykami firmy Wibo. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Mnie efekt końcowy naprawdę powalił. Przepięknie te cienie ze sobą współgrają. Mam nadzieję, że wykorzystacie ten makijaż dla siebie. Ode mnie to wszystko dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do kolejnego. Pozdrawiam. Pa!